Dobra, no to sprawdzamy, testujemy. No ja już kiedyś grałem w NewZ, ale no cóż, moi drodzy, sprawdźmy, czy to się da grać. Twórcy oczywiście, Warzy Infestation to już dawno nie są ci sami twórcy, co to robią teraz. Pewnie prawa już dawno odsprzedali i przecież ta gra umarła, oficjalna. No dużo jakichś skinów, główien, zawsze łysiakiem takim, nie, ja zawsze takim chyba grałem. W takiej koszuli zielonej i tak. I nazwiemy się Bonkol, ale taka postać już chyba istnieje, bo już jakieś konto robiłem. Nazwiemy się Klasyk. Skąd masz polską wersję? No stary. Nie wiem, jak ja się mam nazwać. Dawidek. No wszystkie są nazwy już. Szmeges. No i dobra, no. I teraz tak, wchodzimy do... Tutaj są jakieś rzeczy, ja pewnie nic nie mam. My servers, to nie to. Home. Wybieramy postać, ready. Czekajcie, bo wszystko fajnie, ale ja nie widzę jednej ważnej rzeczy, na przykład. Marketplace jest, community. No dobra. A gdzie ja wchodzę do gry? Play. No i teraz tak, mamy Open World, Battle Royale, Survival, Competitive. Battle Royale jest beznadziejny w tej grze, można się pożygać po prostu. Dobra. Normalny serwer, beginner server, no bez przesady beginner. PvP. Warm-up, rozgrzewkowy, My Servers Premium, Dev to nie, Official Servers, no to oficjalne. Europa. Czy tutaj są gracze? No dobra, wejdźmy na ten duży, no. No cóż. Moi drodzy, Double GC event. Ostatnio żygałem na Sylwestra 2014. A no spoko, no Czesław. No widzisz, tak to jest. Czy farming jest porzucony? Tymczasowo. Po prostu nie odczuwam ochoty powrócenia na serwer do Farming Simulator, wiesz? Dlatego nie gram, bo to będę się męczył, a po co to?
Oczywiście ta gra się ładuje tak, jak się zawsze ładowała. Czyli nieodpowiednio długo do zawartości. Bo jak się zalogujemy, oczywiście grafika będzie w stylu kupa. Ale to jest urok tej gry. Wiesz, że masz desync. Aha, no może mam desync, czekaj. Może mam desync, zaraz to naprawię. Aba. Bum. Czekajcie. Coś. Dobra, jest ok teraz? Dobra. Powinno być dobrze. Teraz tak, moi drodzy. Nie pamiętam, jak to z tym layoutem było. Dobra. Po pierwsze. Zróbmy tak, żebyście widzieli wszystko. Dobra, to już powinno działać. Oczywiście maksymalizacja tego wszystkiego trwa w nieskończoność. Dobra. Boję się, że tu są... Dobra, jak wygląda mapa? Dobra, tutaj, moi drodzy, idziemy do Clearview. Oczywiście grafika wygląda na niesamowicie piękną. Ale no cóż, ja kiedyś na ustawieniach nawet gorszych grałem, tylko i wyłącznie po to, żeby w PvP było widać lepiej ludzi, nie? FPS-ów mamy 110, u góry jest i 30 pingu. <coughs> Siemaneczko. Nie no, ja tak po prostu sprawdzam, Norbert, ja tutaj zbyt dużo się nie spodziewam po tym. Bo to nie jest to samo, to niezależnie jak bardzo by próbowali odzyskać tutaj stary klimat, a może nawet nie chcą odzyskać starego klimatu. Przede wszystkim ta gra jest nastawiona na PvP. Wiecie, o co chodzi. Tutaj przede wszystkim szybko się zbiera staw, no i się idzie strzelać, nie? Tam jest okienko w Clearview. No na pewno mnie denerwuje ten dźwięk. Jump voice.
No i będziemy sobie biegać. Na dole mamy amunicję, co tam mamy? No, na pewno jest to lepiej zrobione, bo mamy kompas też wbudowany, no elegancko, jakieś informacje tam na dole, ile życia, czy jesteśmy spragnieni. Tu zombiaki już słyszę jakieś. Mamy holografa, mamy oczywiście to. Czy zombiaki są zbugowane? O Boże, te dźwięki tego wszystkiego. Czekajcie, czy ja mam celownik? Czy to tak powinno być, że... To tak nie powinno zdecydowanie być. Hopla, hopla. Dobra, moi drodzy. To wywalamy. Equip, wywalamy to. Dobra, lecimy. Czy to jest H1Z1 dla biednych? Wiesz co, może to jest H1Z1 dla biednych. Bo jest darmowe. O, strzelają już. A, ja dostaję od razu hajsy, tak? Po zabiciu tych zombiaków. Także nie musimy podchodzić, nie musimy zbierać. Dobra. Gasoline. No dobra, a pojazdy jak tutaj? Są pojazdy, czy są zbugowane jak w normalnej podstawowej wersji i są zdupione? Wygląda to tragicznie. No bo jeżeli ktoś teraz pierwszy raz widzi tę grę, no to on jej nie polubi, no. On jej nie polubi po prostu, rozumiecie? To jest gra, do której mam sentyment i wielu moich widzów też. Tylko że no, na samym sentymencie to tutaj nie zajedziemy, nie? Bo to jest, jakby to można było powiedzieć, ta gra wyglądała kiedyś inaczej. I to o wiele inaczej, a przede wszystkim rozgrywka inaczej wyglądała. Styl rozgrywki. Bardziej pod survival, PvP było dodatkiem, teraz to jest na odwrót tutaj przede wszystkim PvP, szybkie rozegrania i tego. Ona miała urok taki, że ona była zjebana. <laughs> W sensie, ona przez to, że była upośledzona, ona miała taki urok jak My Summer Car, wiecie, o co chodzi, że wciągała, miała wiele błędów, ale wciągała. Była śmieszna czasami przez te błędy, wkurzająca, ale taki urok był. O, ktoś kogoś zabił nadal. Ja nie mam broni. Ktoś jest u mechanika, ale ja bym musiał broń zebrać, no. Tutaj mamy jakiś... O, mystery skin. Mogę jakichś skinów się uczyć, no tego jeszcze nie było. Jakby tu się spełniły bronie, to by było dobre.
Problem jest taki, że ktoś jest na policji. W aptece nic nie widzę. Na policji tego typa nie ma. Siema, Bonkol, jak my w Warzy graliśmy, jaki masz nick? Bożeż ty mój. Już mnie ktoś znalazł. Siema, Niklausie. Siema, Niklausie, witam cię gorąco. No tutaj się tak stara miejscówka, gdzie się kampiło. Bandaże oczywiście. Moi drodzy. No widzicie, sprzętu jest dosyć. O, gościu jest przede mną. Hello. What's up, man? Co to jest? To jest on? No idzie mnie zabić. To jest ten kuźwa gościu nadal? Nadal, czy to ty? Czemu on skacze? Czemu ma piwo w ręce? Czemu on ma piwo w ręce? Come on, man. <laughs> No, chodź. Chodź, broń ci dam. No i to ja rozumiem, no. I tu jest na przykład taki ziomeczek sobie. Słuchajcie. Backpack, zmieniamy backpack oczywiście. Morda! No i to ja jestem teraz PvP Master, klaczor, no. To ja rozumiem takie rzeczy, no i dziękuję ci bardzo. Który to jest ten szmaciarz? Chodź no tutaj. Wyjaśniam cię. Dobra. Tam zabiłem typa, dawaj na policję. No to idę na policję, no. To już mi się podoba. Czy ja mogę liczyć na super kurde PvP? Dobra. Muszę się przyzwyczaić do tych zdupionej tego. Dobra, muszę tak, teraz tak, sound volume, dobra. Co to jest highlight color? A, mogę sobie wybierać, no to fajnie. Skina załóż.
Skina załóż. Czekaj, czy ja my możemy być znajomymi tym nadalem? Który to ten nadal? Weź wypierdalaj z tego globala, niektórzy się nie chcą tego czytać. No i dobra, no. Moi drodzy, oni grają roleplay. Normalnie, aż czuję. Set skin. Moi drodzy, ustawiamy skin. Patrzcie, jaki skin elegancki. Jak po wylewie. Dawidku, wyłącz ten syf i chodź na duo H1. Aj, wiesz co ci powiem? Daj mi sobie pograć. This is very funny. This is very funny because I am playing old game. But this game is retarded. Nie no, żmiu, ja sobie odpalam. Chcę zobaczyć, czym oni po prostu... Patrz lustro, gdzie lustro? Co ty dupisz? Aha, jego kamizelka, patrzcie, jest lusterkowa. O, już się zrobiła. Co ja chciałem powiedzieć? A, ja chciałem zobaczyć, czym oni chcieli na Steam tutaj zaświecić. No, tym, ja nie wiem, co oni próbują zrobić w tej grze. Bo kiedyś to były szały, no. Kiedyś to było fajnie. Ale kiedyś... O! Kurwa. Strzelają. Na spawnie chyba ktoś kogoś zabił. Moment. No cheaterów podobno nie ma. Bo jest jakiś tam system zrobiony. Ale nie widzę w ogóle, no ten las wygląda tragicznie, no. Bez tej trawy. No kuźwa jak gówno. O, porobił go, Blazer. Moi drodzy, Blazer, overall quality. A, bo jest low. High, ultra.
Nadal.
Czy mi zrestartuje grę? Teraz jest pytanie. VSS i Logaj. Siema Lunej. Co się stało? Nie bij mnie. Dobra. Dobra, macie teraz lepszą grafikę, kurde. No i gdzie?
Paki, pobawimy się.
A, on jest tam. Chodź tu, ziomek.
Jak on się nazywa? Coś tam ksiądz. Dobra. Gdzie jest ten ksiądz? To... Czo dupisz? Stary, zaprosiłem cię, masz 3 sekundy! A jest tutaj Friendly Fire. Wawaweja. Ja miałem Wawa. Wawaweja. Bo ta gra to gówno, no. VSS-ka mnie zabiła. To tak bym chciał wiedzieć skąd, bo... A, od tyłu. Tam gdzieś. Tego z Biksy. Halo. A, tutaj. A, jest. No, faktycznie. No, faktycznie. No to są uroki tej gry, no. Moi drodzy. To są uroki tej gry. Go duo H1 N Z 1 siema. Du, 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 du. Du, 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 du. Du, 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 du. MLG Anti-Cheat, moi drodzy. To brzmi dumnie. Brzmi dumnie. Na Battle Royale nie wchodzę, bo jest tak zjebany, że... Co my robimy teraz? Czekaj, czy my chcemy PvP serwer, nie mamy sprzętu. Beginner, a czym się różni beginner? Jest jakaś informacja odnośnie beginner? O, patrzcie, ile ludzi gra na beginnerach. Ja chcę! Ja chcę wejść tam, gdzie jest tyle ludzi, będzie wesoło. Synek, pójdź na TS-a dowej duo. Dobra, to Miklaus, czekaj, dobra? Bo teraz nie mogę zminimalizować tej gry, a muszę, żeby wejść na TeamSpeaka, bo mi się po prostu wykrzaczy. Ona ma to do siebie, że minimalizacja i maksymalizacja tego okna to niestety nie działa zbyt dobrze. Beginner jest tylko dla nowych kont, dobrze! Bonkol, wejdź na oficjal, ostatni serwer, dam ci itemki, olej mi mówi. Kurde, ja pamiętam, jak mi widzowie dawali itemki, żebym grał PvP, no to było coś.
Ale ja chcę... Patrzcie, wiecie dlaczego ja nie chcę tych itemów w tym momencie jeszcze? Bo ja chcę zrobić tak jak kiedyś, że wchodzę i kurde znajduję, wiecie, przedmioty, nimi walczę, no to urok miała ta gra. No potem jak już każdy miał pełne, kurde, kabzy z tego sprzętu, <coughs> to niestety tak nie było. Dawid jesteś. No jestem, no. Nie daj się manipulować. No nie będę, no. Ale jak ktoś chce, jak ktoś ma te przedmioty, to spoko, ale co ci to da, że... Musiał... A jest jakiś serwer do tradowania? Taki, że się zawsze pojawię w safe zone? To ja bym tam wszedł, no. A jak nie ma, no to co mam? Iść postacią do safe zone'u? Postacie oczywiście niewykoksane. A jest serwer... No dobra. Czekajcie, bo jest ta gra tak głośno, że jak ktoś we mnie strzeli, to pewnie zawału dostanę. Babkę zapina na wieży, no, na YouTube'a. Kurde, Resort, to było coś. Nie to co teraz. A, nie da się już na dach wejść jako tako? Czy to znaczy, że te serwery są wyczyszczone z itemów? Bo jest tylu graczy. Dawaj cheat engine, <laughs> dokładnie. O! Moi drodzy, mamy do czynienia z takim oto przedmiotem. Nie ma Kruszona. Stary Kruszon to był... Kruszon to był najlepszy z tych wszystkich agentosów. Już się nie mogę doczekać, kurde. A jak Kruszon zawsze przychodził. No siema. <laughs> O, tak było. Najlepsze, kurde, ekipy. A teraz co Kruszon, no? Kruszon już dziecko, Kruszon, kurde, żonka. Warzy już nie ma, no. Kamizelka?
Idę po kask. Czekajcie, aż muszę go zbanować. No po prostu. Jak można. Ja i mnie zabije zaraz zombiak, bo mi się gra nie zmaksymalizuje, wiecie o tym. O, Unable to reset. O, dziękuję, super, Infestation NewZ. Jesteś świetną grą, już mi skraszowało. Odblokowano osiągnięcia nawet. Super osiągnięcia, wchodzę na TeamSpeak. Game session active.
Connected.
Dobra.